Witam wszystkich i zapraszam na ostatni fragment książki Neville'a Goddarda Miłość będzie trwać. Wszyscy mieszkańcy Ziemi są bezmyślni, bo według swej woli on postępuje zarówno z niebiańską armią, jak i z ziemianami. Nie ma takiego, kto by powstrzymał jego rękę i mu powiedział: cóż ty uczyniłeś? Wykład 14. Synowie Najwyższego. Herbert Hoover założył raz pewne oświadczenie na konwencie Partii Republikańskiej w San Francisco. Wiem, że umniejsza mu się na wiele sposobów, ale powiem wam, że on jest jednym z najważniejszych liderów naszego państwa. A oto wtedy powiedział: na historię ludzkości składają się rządy, rewolucje i wojny i w zasadzie te wzloty i upadki narodów powinny być opisane w terminach wzlotów i upadków idei zaszczepionych w umysły ludzi. Mamy do czynienia z człowiekiem, który naprawdę stawał na głowie, by móc skończyć college, bo miał pieniędzy na start i dotarł on do najwyższego stopnia oficera w naszym kraju. Wszystko zmieniło się wraz z jego następcą i te straszne rzeczy, w które wpakował się nas jego zwolennik, on wykonał to, ale nie obdarzył go swym uznaniem. A ten następca, jak wiecie, był kaleką i kraj również stał przy nim okaleczony. Reprezentanci naszego kraju zawsze reprezentują to, czym my jesteśmy. I upadliśmy jak ułomni, nie mogliśmy stanąć na własnych nogach. Tak jak on, który również nie mógł stać bez pomocy. Za każdym razem, gdy chciał wstać, by zwracać się do kogo musiano mu pomagać. I on wprowadzał w czyn wszystko to, o czym mówił Hoover. Choćby te jego cytaty, o których myślicie, że są jego, a wcale nie są, jak ten. Jedyne, czego możemy się bać, to strach sam w sobie. Te słowa wypowiedział dużo wcześniej Henry David Thoreau. Wróćmy do tej wypowiedzi Hoovera. Na historię ludzkości składają się rządy, rewolucje i wojny i w zasadzie te wzloty i upadki narodów powinny być opisane w terminach wzlotów i upadków idei zaszczepionych w umysły ludzi. A teraz zacytujmy fragment Ewangelii Jana, mając nadzieję, że zinterpretuję to zgodnie z tym, co było u Nehemiasza. I pretuję to zgodnie z tym, co było u Nehemiasza. Czytali z Księgi Prawa Bożego wraz z interpretacją, tak by ludzie rozumieli to, co jest czytane.
A w tej Ewangelii Jana napisano tak. Ja jestem z wysokości, wy jesteście z niskości. Wy jesteście z tego świata, a ja jestem nie z tego świata. I jeśli nie uwierzycie w to, że ja jestem, to umrzecie w grzechach swoich. A grzech oznacza chybić celu. To właśnie znaczy i nie ma innych znaczeń. Jeśli nie uwierzycie, że to ja jestem, to umrzecie w grzechach swoich. I ja pytam się was, czy wy wiecie, kim chcecie być? Jacy chcecie być? I wy odpowiadacie mi, chcę się czuć bezpiecznie. I o ile nie wierzycie, ja jestem bezpieczna, to wtedy chybicie celu, czyli grzeszycie. O ile nie wierzycie, że jesteście bezpieczni, także możecie oświadczyć, ja jestem bezpieczny, nawet jeśli nie ma nic na tym świecie, by potwierdzić wasze twierdzenie, to jeśli nie uwierzycie, że ja jestem takim kimś, to umrzecie w grzechach swoich. Bo imię Boga to ja jestem. Nie ma innego Boga. Jest tylko jeden Bóg i Jego jedno imię. Ja jestem. O tym opowiada Pismo. Pewnego dnia w końcu zrozumiecie, że wy i ja to jedność. Mówię do was, że jesteśmy jednością. Ja to wiem, ale mówię to wam, a wy nie możecie w to uwierzyć. I na początku Bóg powiedział do nas, do swej stwarzającej mocy. My jesteśmy jednym i nie mogliśmy w to uwierzyć. I stamtąd upadliśmy. Nie uwierzyliśmy w to i chybiliśmy celu. Nie mogłem uwierzyć, że ja jestem Bogiem. Dlatego spaliśmy. Bogami jesteście, synami Najwyższego, ale umrzecie jak ludzie i jako jeden człowiek upadniecie. O książęta! Nie mogłem w to uwierzyć, dlatego On na początku ustanowił wzorzec, dzięki któremu będziemy w stanie uwierzyć. I oto ten wzorzec. On, Ojciec, jest na początku. Ojciec jednego, jedynego syna i ten syn to Dawid. I cóż, ja nie wiem o tym, że jestem Dawidem, ojcem Dawida. I wy też nie wiecie, że jesteście jego ojcem. W związku z tym nie wiemy, że jesteśmy jednym i tym samym. Nie wiemy tego. I tak zastąpiliśmy, upadliśmy. Nikt nie wstępuje do nieba prócz Syna Człowieczego, tego, który wpierw z nieba zstąpił. Czy to jest prorocze, że użyto tu czasu teraźniejszego? Czy to o wstępowaniu jest proroctwem? Czy jest to obecnym faktem? On zstąpił i potem wstępuje. On zstąpił, aby dowieść proroctwa tego, że jesteście prawdziwie synami Bożymi, że ja i wy jesteśmy jednością, ale ja nie mogę w to uwierzyć. Nie czuję, że wy i ja to jedność. Nie czuję tego, że naprawdę jestem tą istotą, która jest ojcem Dawida. Więc skoro tak jest, to muszę zstąpić w tą cudowną sztukę i przejść przez wszystkie koszmary, bym mógł odkryć, że ja jestem tym, który jest Bogiem, tym, który jest ojcem Dawida, więc zstępuję.
A potem wstępuje w ten sam sposób, jak Mojżesz uniósł węża na pustyni, bo tak wywyższony musi być Syn Człowieczy, bo jeśli On naprawdę jest Synem Bożym, to musi stać się Synem Człowieczym. No i cóż, i tak to Syn Człowieczy zostaje Synem Bożym, a Bóg Ojciec i Bóg Syn są jednością. I tutaj w tym niesamowitym świecie mówię o wzlotach i upadkach narodów. Nie tylko jednostek, ale i narody mogą być rozpatrywane jako wzrastanie i upadanie idei wszczepionych w ludzkie umysły. Czy wy naprawdę wierzycie, że jesteście Ojcem? Możecie powiedzieć: mam nadzieję, że mógłbym w to uwierzyć. I cóż, to jest tym, co zaszło na początku. Oni nie wierzyli w to. Synowie nie mogli w to uwierzyć. Nie czuli, że są jednością z Bogiem. I tak spadacie i będziecie spadać, tak abyście mogli dowiedzieć się, że ja i wy to jedność. I wszyscy musieliśmy zstąpić w świat przygotowujący nas do objawienia tego, że naprawdę jesteśmy Bogiem. I tak zstąpiliśmy tutaj i przechodzimy przez piekło, przez wszystkie ognie piekielne, a potem jeden za drugim zmartwychwstajemy, by odkryć to, że naprawdę jesteśmy Bogiem. My jesteśmy Ojcem Jego jednorodzonego Syna. Bo czy mógłbym na tym poziomie przekonać kogokolwiek, że jesteśmy jednością, samym mówieniem o tym? Oni powiedzą mi tak: ale ty wracasz do swojego domu i masz mało pieniędzy, a może ja nie mam ich w ogóle, a może masz więcej niż ja mam, a większość ludzi, których znam, ma tak dużo, więc kim ty jesteś? Ich to nie interesuje i rozdzielają swe drogi w świecie. Oni nie mogą pojąć chociaż przez moment, że jesteśmy jednością. Większość nie chce wcale tego czuć. Ty jesteś biały, a ona jest czarna. On jest żółty i my jesteśmy jednym i tym samym? Ja tego nie chcę. A ja mówię wam, że jesteśmy jednością. Upadliśmy w to pozorne rozdzielenie, w rozłam, a teraz wstępujemy jako zjednoczeni, wprost w jedność, jaką jest Bóg. Czeka to każdego z tego świata. Ale podczas naszego pobytu tu możemy dowieść tego, że wzrost i upadek idei wewnątrz nas będzie determinował nasze środowisko, w którym żyjemy. Dlatego pytam was, wiecie, kim chcecie być? Nazwijcie to. I o ile nie wierzycie, ja jestem tym, to umrzecie w grzechach swoich. Grzeszeniem nie jest trafianiem do celu, brak napotkania tego. Jeśli nie zasypiacie tej nocy w przekonaniu, ja jestem takim człowiekiem, jakim pragnę być, i nie upieracie się w założeniu tego, to chybiacie celu. Ja mówię, że to założenie powinno odsuwać na bok wszelkie ziemskie, cezarowe sprawy. Wy powinniście trwać w tym założeniu. Ja jestem Bogiem.
Mówicie, że to wariactwo, że to arogancja, szaleństwo. Niech cały świat sobie to mówi, a ja mówię wam z doświadczenia, co macie robić. A macie naprawdę czuć, że tacy jesteście. Nie mam na myśli jakiś głupot w stylu bycia jak Hitler czy jak Stalin, czy ci wszyscy ludzie, którzy tworzą te wszystkie sprawy, a potem patrzą, jak to się rozpada. Nie. Chodzi mi o to, że musicie naprawdę wierzyć opowieści. To jest historia nad historią. Jak powiedziano nam w piśmie, to zaczyna się w Starym Testamencie, a potem zostaje zrealizowane w Nowym. Opowiem wam o tym dziś. On dotarł do jakiegoś miejsca i tam postanowił nocować. Podłożył więc kamień pod głowę i zasnął na nim jak na poduszce. I miał sen, a w tym śnie ujrzał schody, czy też drabinę sięgającą do nieba. Ponad nim był Pan i w jednym ze źródeł Pięcioksięgu, mianowicie w tradycji E, zamiast fragmentu aniołowie wstępowali i zestępowali, jest napisane: bogowie wstępowali i zstępowali, tak jak w tradycji E. A są jeszcze trzy: J, D i P. Przypis tłumacza. <clears throat> Wiedział on bogów, a potem przebudził się ze snu. To był bardzo przejęty, wręcz wystraszony i powiedział: prawdziwie Bóg jest w tym miejscu i ja nie widziałem tego. Jakże straszliwe jest to miejsce. To nic innego jak przybytek Boży. To jest brama niebios. A teraz jak myślicie, czym był ten kamień? Wy dziś, gdy pójdziecie do łóżka, to położycie swą głowę, prawda? I tak, imię Boga to ja jestem, a wasza czaszka jest kamieniem, czyż nie? On spoczął na kamieniu, to jest ten kamień. I on śnił o schodach, które prowadziły do nieba, i tam był Bóg. I Bóg powiedział: ja jestem Pan, Bóg twego ojca, Abrahama i Izaaka. A potem złożył Jakubowi tą niesamowitą obietnicę. Gdy Jakub się obudził i powiedział, że nie widział, że Pan miał być w tym miejscu, a potem wziął tamten kamień, swoją własną głowę, czaszkę i namaścił go, stawiając jako pomnik ołtarz dla Pana. I to jest świątynia Pana. Bóg jest w was i Jego imię ja jestem, bo nie ma żadnego innego Boga. To jest Bóg. I jeśli nie wierzycie, że to ja jestem Bogiem, to umrzecie w grzechach swoich, czyli będziecie nadal chybiać celu, bo musicie zakładać, że już teraz jesteście takim mężczyzną, kobietą, jakimi pragniecie być i nie ustępować w zakładaniu tego. I właśnie doświadczenie nakazuje mi powiedzieć wam, że to was nawiedzie.
Jest tylko jeden Bóg w tym świecie, a ludzie mówią o jakiejś innej drodze, a nie ma żadnej innej drogi. Historia opowiedziana w Starym Testamencie jest absolutną podstawą tego świata. Nowy Testament zaś jest jej wypełnieniem. To jest spełnienie tych opowieści ze Starego Testamentu, bo powiedziano nam, że po dziś dzień, gdy czytają Mateusza, to zasłona przykrywa ich umysły. Oni tego nie rozumieją. Nie rozumieją, że Bóg, który przemawiał do proroków, jest w nas i to ja jestem. I dziś kładąc się spać, ani przez moment nie pomyślelibyście, że to Bóg spoczywa na kamieniu i że tym kamieniem jest wasza własna czaszka. Po prostu kładziecie głowę i zasypiacie i śnicie sen. I cóż tym śniącym z Pisma jest Bóg? Nie ma innego Boga. On wyśniewa ten świat, wasz świat. Wy kładziecie swą głowę i myślicie sobie, ja jestem John Brown. I idziecie spać, i to jest Bóg, i to jego głowa spoczywa na kamieniu, na tym kamieniu, który jest waszą czaszką. Pewnego dnia przebudzicie się w swojej czaszce i wtedy jest to kamień, który został namaszczony. Jak powiedziano nam w tym 28 rozdziale Księgi Rodzaju, on namaścił kamień, wylał oliwę na niego i powiedział: prawdziwe jest to dom Boga. To jest ten dom, wy jesteście świątynią Pana. I ja składam na niej swoją głowę. I kim ja jestem, gdy zasnę dzisiejszej nocy? Pozwólcie, bym śnił, że ja jestem tym, który przyczynia się do dobra na tym świecie, budząc wszystkich, do których dociera mój dotyk. Śnić, że ja naprawdę opowiadam to, co jest wieczną historią, tą, którą przekazana została w Starym, a odsłonięta w Nowym Testamencie, tej, której nie rozumieją ci, którzy nazywają się praktykującymi chrześcijanami. Oni tego nie rozumieją. Dzisiaj miliony tych, którzy przystępują do mszy. W 40. psalmie możemy przeczytać, że cała ta księga jest o was. W zwoju księgi o mnie napisano. I gdy mówicie, ja jestem, to właśnie jest On. To wszystko jest o tej istocie. Ja jestem. I to nią zwą Bogiem. I powiedziano wam też, że to wszystko jest sztuką. Zapomnijcie o fizycznych zdarzeniach, ponieważ to nie miało miejsca na ziemi. I gdy przyprowadzono go przed Piłata i nie odpowiadał na jego pytania, to Piłat rzekł: czy wiesz, że mam moc, by cię uwolnić lub by cię ukrzyżować? Na co on odparł: nie miałbyś nade mną żadnej mocy, gdyby nie byłaby ci ona dana z góry. A on powiedział, że to on jest z wysokości, ja jestem z wysokości i ja przyszedłem czynić wolę Ojca.
Z tego kielicha napiję się aż do dna, ale ty sam nie masz mocy. Nikt na tym świecie nie ma żadnej mocy, o ile wy przez swoje założenie nie dacie im jej. Więc zakładacie, że jesteście niżsi niż tamten ktoś? W takim razie on odegra rolę tego, który góruje nad wami. Skoro zakładam, że ja jestem tym albo czymś innym, wtedy cóż, poprzez swoje założenie dotyczącego tego, kim ja jestem, wszyscy w moim świecie odzwierciedlają to założenie, odgrywając wyższe i niższe role. Myślę, że oni wszyscy naprawdę są religijni w moim świecie, a nie są. Nie ma nic poza Bogiem, a prawdziwy Bóg to ja jestem. Nie ma żadnego innego Boga. Dlatego jeśli ośmielam się zakładać, że ja jestem jakimś stanem i ten stan jest niższy, to wtedy ci, o których myślę, że to jacyś inni niż ja, choć tak nie jest, to oni odegrają w moim świecie i sprawią, żebym poczuł się niższy niż oni. A nie ma nikogo innego. Dlatego powtarzam wam, wy jesteście tą jedyną istotą na tym świecie. Wy jesteście Bogiem, bo nie ma nic poza Bogiem. Jesteście każdym istnieniem, ponieważ jesteście zmiennokształtną istotą i to wy gracie wszystkie role. Obserwuję swój nocny sen. Czy nie śnicie o niezliczonej ilości osób? A czyż nie wygracie wszystkie te role? Idziecie do psychoanalityka i on mówi wam, że to znaczy to, a tamto to znaczy coś takiego. I czy nie wygracie wszystkie te role? Czyż nie jesteście tą zmiennokształtną istotą, tym śniącym, wyśniewającym wszystkie role, które sami gracie? Ale o tym tu nie myślicie, że już to jest sen, prawda? A to tak samo jest snem i wy również gracie w nim wszystkie role. Dlatego mówię wam, że Hoover miał całkowicie rację. On wysłał mi swój krótki utwór i ja dałem to pewnemu człowiekowi na użytek NBC i on już mi tego nie oddał. A Hoover podpisał to dla mnie i poprosił, bym wysłał mu kopię swojej książki Przebudzona Wyobraźnia, co też zrobiłem. On odpowiedział, że umieści ją w swojej bibliotece na Uniwersytecie Stanforda. Ja napisałem ją wcześniej, zanim on napisał swój utwór, ale nigdy się nie spotkaliśmy i moja książka na pewno nie wpłynęła na niego, ponieważ jeszcze jej nie czytał. I wtedy na tym konwencie powiedział o ideach powszczepiennych w ludzkie umysły i o tym, że historia ludzkości, czym ona by nie była, mogłaby być opisana w terminie wzrostu i upadku czy tych idei. I on wiedział o tym dzięki swemu doświadczeniu. On nie miał ani grosza i dorobił się najwyższego odznaczenia oficerskiego w naszym państwie. On sam nie miał wtedy ani jakichś odziedziczonego bogactwa, ani też zdobytego.
A jest ogromna różnica między tym, jak człowiek faktycznie zrobi pieniądze, a tym, że po prostu je dostanie. I każdy chciałby mieć mnóstwo pieniędzy tak po prostu znikąd. A co innego, gdy ktoś naprawdę dopracuje się tego, pisząc sztukę, produkując coś. Gdy pracuje i ma tego typu przychód. Jest tutaj wielka różnica i mówię to wam jako ktoś, kto ma jedno i drugie. Hoover wypracował to wszystko sam i on poleca nam, by zwracać uwagę na nasze idee, ponieważ ich pojawienie się i znikanie determinuje świat, w którym żyjemy. I taki jest nasz świat. I proszę was, byście naprawdę w to uwierzyli. Chcecie być szczęśliwi? Jeśli nie założycie, że już tacy jesteście, to nie osiągniecie tego, ponieważ jedyną mocą na tym świecie jest Bóg. I ten Bóg to ja jestem. I skoro nie ma żadnej innej mocy, która wypełniłaby mnie tam, to muszę sam to zakładać, a potem pojawi się w was coś niesamowitego. Pomyślcie o tym, jak założył swą głowę na kamieniu i nawiązał kontakt z wiecznością. Po prostu pomyślcie o tym. On położył tam swoją głowę, a tym kamieniem była jego czaszka. I oto pojawiły się te cuda, i oto pojawiła się ta cudowna drabina. I ta drabina była poskręcana, jak wąż. Mogę powiedzieć wam to z własnego doświadczenia. I ponad nim znajdował się Pan. Czy nie myślicie nigdy o tej drabinie jako o Chrystusie? O pośredniku między Bogiem a człowiekiem? Bo chociaż dziś położę się w łóżku i ułożę głowę na poduszce, to naprawdę robię to na swojej czaszce i w tej chwili jest świadomość, jest przebudzona. To kontaktuje się z wysokością, a w tym kontakcie pomiędzy ludzką naturą a boskością mediatorem jest Chrystus. I to jest prawdziwa drabina Jakubowa. Pomyślcie o tym, a ja mówię wam, że to jest prawda. To jest drabina Jakubowa, ponieważ nikt nie wstępuje do nieba prócz Syna Człowieczego, tego, który wpierw z nieba zstąpił, który jest Synem Bożym. A skoro Syn Boży stał się Synem Człowieczym, to czyż Synowi Człowieczemu nie jest przeznaczone, by stać się Synem Bożym? A jeśli Bóg i Jego Syn są jednością, to czyż nie widzicie tego? Jest tylko Bóg, który gra wszystkie role. I dlatego mówię wam to, że wy i ja to jedność. I mam na myśli to, że jesteśmy jednym. Na ten najbardziej intymny sposób. Ale jeśli ktoś w to nie wierzy, albo nie rozumie, albo nie do końca potrafi to uchwycić, wtedy cóż, będzie schodził w dół po tych spiralnych schodach. A gdy oni wspinają się w górę, wtedy mają potwierdzenie tej jedności w nas.
Wszystkich, ponieważ zanim zstąpili, to powiedziano o nich, że są synami Bożymi. I Bóg jest Ojcem i On ma tych synów. Jesteście synami Najwyższego. Dlatego jeśli wstępują do Boga, to muszą sami mieć syna i tym synem jest Dawid. A gdy wstępują, to odkrywają, że są ojcem Dawida. I widzą wtedy to, czego nie widzieli lub nie mogli uwierzyć, gdy wstępowali w te ognie, aby tu odkryć, że jesteśmy jednością. Jest tylko jedno na tym świecie. Jest tylko Bóg i nie ma nic poza Bogiem. Więc jest tylko Bóg i gdy mówicie ja jestem, to oto jest On. I teraz w świecie Cezara uwierzcie w to i idźcie naprzód. Idąc dziś spać, złóżcie swą głowę na tej prawdziwej poduszce. W piśmie nazwano to kamieniem. I to jest kamień, to jest wasza czaszka. I tam ośmielicie się zakładać, że jesteście już dziś tym mężczyzną, kobietą, jakimi pragniecie być. Po prostu zakładajcie to. I jutro, jeśli świat temu zaprzeczy, to co ma to jakieś znaczenie? Wy nalegacie na to, że tak jest i powiem wam, że tak właśnie będzie. Ale kiedy już do tego dojdzie, to nie zapominajcie, jak to powołaliście. Nie zapominajcie o Panu. Nie zaczynajcie czcić innego, bo nie ma żadnego innego. Nie ma innego Boga. My zwykliśmy wierzyć, że to przez nią czy przez jego, że to przez ich status socjalny, że to dlatego, że ktoś ich znał, albo że to przez to, albo przez tamto. Zapomnijcie o tym. Nikt na tym świecie nie jest ważniejszy od was. Nikt. Nie spotkałem jeszcze osoby na tym świecie, którą uważałbym za kogoś ważniejszego. Tak, chciałbym spotkać takiego Einsteina. Kocham go za jego wkład w świat matematyki i fizyki. Nawet kiedy prawie spotkaliśmy się, ale finalnie nie doszło do tego. Jednak chciałbym się spotkać z nim, z wieloma ludźmi, chętnie, ale nigdy nie spotkałem kogoś, ani nie słyszałem o kimś, kto miałby mnie przewyższać. Czy to jest arogancja? Możecie to tak nazwać, jeśli chcecie. Ja przebudziłem się ze snu o życiu. Ja jestem Bogiem, ojcem jednorodzonego syna Dawida. Cóż, jeśli powiecie mi, że ktoś jest większy, wtedy rozumiem, że macie na myśli kogoś, kto jest większy niż Bóg. A ja nie znam nikogo, kto byłby większy niż Bóg. Słaby, jakim jestem, tak ograniczonym, jakim jestem. Tak, mógłbym umrzeć dzisiaj i usłyszelibyście jutro nowinę, że Neville wczoraj umarł. No i w porządku, ale mimo to wciąż na ten moment nie mógłbym wymyśleć kogoś, kto byłby nadrzędny wobec mnie. Wiedząc to, co wiem, nie czuję, bym sam był nad kimś tu w tym świecie. Nie czuję się ani większy, ani mniejszy wobec kogoś innego. I tak wszyscy jesteśmy jednym, bo jest tylko jedna istota i tą istotą jest Bóg. I ja nie mogłem na początku gdzie wszyscy byliśmy razem, uwierzyć, że my byliśmy Bogiem, jak powiedziano nam w psalmie, gdzie napisano, że jesteśmy wszyscy synami Najwyższego i że byliśmy jednością z Bogiem. Nie uwierzyliśmy w to i wtedy On musiał przywrócić nam tą świadomość bycia Bogiem. Bogami jesteście, synami Najwyższego, każdy z was. Niemniej jednak umrzecie jak ludzie i jako jeden człowiek upadniecie. O książęta! Cóż za wołanie! I ten jeden, który widział to, czeka na nas wszystkich, byśmy powrócili do świadomości bycia tym jednym, który przemówił do nas na początku. On ustanowił wzorzec, z którego korzystamy powracając, bo jest tylko jedna droga powrotu. My wracamy poprzez ten wzorzec człowieka zwany w piśmie Chrystusem i wracamy jako Bóg. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejną książkę Neville'a Goddarda, Przebudzona wyobraźnia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego razu.